Siema, vlog z domu. Słuchajcie, Skate cztery potwierdzony, rozumiecie to? Jeszcze nie wiadomo, pod jaką nazwą w sumie będzie, ale Skate cztery jest potwierdzony, moi drodzy. Także będzie gierka grana, a że mamy konsolę, to będziemy zapewne streamować. Dajcie znać, czy chcielibyście odcinki, czy raczej streamy ze Skate'a czwórki. No w sumie nie wiadomo, kiedy on wyjdzie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku. Na bieżąco będę wam dodawał jakieś artykuły tutaj pod spodem, w opisie zobaczycie. A ja wam chcę bardzo podziękować za wszystkie życzenia urodzinowe, ponieważ stuknęło mi trzydzieści lat. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wszystkim za wszystkie prezenty, a związany z deskorolką pokażę wam teraz. Jest to deska Pro Model z Revive'a od John Hilla, który otrzymałem na urodziny. Tutaj będę pokazywał, nie chcę pokazywać prezentów takich, wiecie, wszystkich, bo to nie o to chodzi, nie chcę tu czymś szpanować czy, czy coś w tym stylu, ale słuchajcie, jestem mega zajarany, że dostałem tą deskę. Po pierwsze jestem ultra fanem John Hilla, a po drugie teraz możecie zobaczyć coś pięknego, słuchajcie. Zrobiłem sobie zdjęcie z tą deską, tak wyglądało. I pomyślałem sobie, że to i tak nic nie da, bo on nigdy w życiu prawie nie repostuje. Znaczy czasami repostuje, ale zazwyczaj jakichś kozaków i tak dalej. I sobie pomyślałem, a wrzucę, nie? I czajcie? Zrepostował mojego posta. Później jeszcze napisał drugiego posta, że mega się cieszy, że widzi u, u ludzi taki uśmiech na twarzy, gdy trzymają jego produkty, że jest mega zajarany i, i jeszcze następnego mema, w sensie następnego posta jeszcze dodał na story, którego też możecie zobaczyć teraz, że chciał to opisać obrazkiem po prostu, jak on się czuje, jak on się czuje, widząc takie zdjęcie, gdzie byłem ja akurat, bo to chodziło akurat o mnie, gdzie byłem ja taki szczęśliwy. <laughs> Byłem mega, jestem mega szczęśliwy. Ona wyląduje na ścianie, zawiesimy sobie ją tutaj, patrzcie. Tutaj sobie ją zawiesimy. O, w tym miejscu gdzieś na ścianie. Tutaj mamy tą lampę, więc jak będę nagrywał z lampy, to akurat będzie gitara siema. Dzisiaj tak bez lampy, taki chilloutowy vlog, taki można powiedzieć pogawędka szybka. Słuchajcie, jest mega kozacko, że ta gierka wychodzi, ponieważ no grałem w... no Skate trzy to wiadomo, klasyka, kozak, nie? Mo- możemy go jeszcze trochę postreamować, ale nie ukrywajmy, no każdy by chciał w końcu Skate'a czwórkę, nawet jeżeli będzie się nazywał trochę inaczej. Są takie wersje, że niby może się nazywać po prostu Skate. No bo minęło już dziesięć lat od powstania trójki, więc tak naprawdę mogliby wyzerować po prostu tą nazwę i mogą go nazwać Skate albo po prostu nazwą go jakoś inaczej.
Jak nazwą? Nie wiem jeszcze, nikt chyba nie wie, to jest nieważne. Dzisiaj, dzisiaj albo wczoraj wyszła ta informacja, że po prostu jest to już oficjalne, więc czekamy. Żeby zrobić fajną interakcję z wami, piszcie proszę w komentarzach. Możecie nawet sobie teraz pauzę wcisnąć i piszcie w komentarzach, ile obstawiacie, że będzie kosztować kasy. E, mam nadzieję, że nie pójdą tak jak z Tonym Hawkiem poszła firma, nie? Activision. Mam nadzieję, że nie pójdą tak jak z Tonym Hawkiem. Oczywiście wiem, że to nie jest ta sama firma, tylko mi chodzi o cenę, nie? Chodzi mi o cenę, że mam nadzieję, że nie ześwirują i nie będą za dwieście pięćdziesiąt złotych sprzedawać gierki nowej, nie? Choć w sumie, dobra, tu różnica jest taka, że ten Tony Hawk to jest remastered, a Skate cztery to będzie coś nowego, nowy mechanizm i tak dalej. No ale no dwieście pięćdziesiąt złotych czy coś to jest bardzo dużo pieniążków, dlatego mam nadzieję, że zamknie się koło dwieście złotych, dwieście dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, a na komputer to w ogóle, na P C to myślę, że za sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt powinna kosztować, nie? Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja to tylko sobie tak rozkminiam, nie? Bo prawda jest taka, że nawet za dwie i pół stówy kupię, ale fajnie jakby było po prostu trochę tańsze, nie? Bo po, po co wydawać tyle hajsu, jak można po prostu, wiecie, e, można zaoszczędzić parę złotych, nie? Słuchajcie. I to jest chyba takie najważniejsze info, chciałem się z wami nim podzielić. Możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy już o tym wiedzieliście, czy już przeczytaliście gdzieś takiego newsa. Było bardzo wiele spekulacji co do tego, że skate'a nie będzie, że skate będzie. Czekaliśmy tyle lat i w końcu doczekaliśmy się oficjalnej informacji, że będzie. No i to jest coś pięknego. Jestem mega zajarany i to mega, a to mega, mega, mega. <laughs> Wy pewnie też, nie? No, słuchajcie, i jeszcze tak, jeśli już tak sobie rozmawiamy, to w ten weekend mam nadzieję, że uda mi się nagrać od zera do skatera. Dzisiaj mieliśmy nagrywać, ale jest, nie wiem czy widzicie, ale ogólnie jest strasznie mokro i beznadziejnie i co pięć minut zaczyna padać deszcz. No teraz będzie taki okres chwilowo beznadziejny, jak chodzi o pogodę. Więc jak coś, to proszę was, wpadajcie na poprzednie filmy, jak nie oglądaliście, oglądajcie, komentujcie, lajkujcie i tak dalej. I tak jak mówię, siedemdziesiąt pięć procent prawie osób oglądających ten kanał, powtarzam, oglądających, nie subskrybuje, ale ogląda. Czyli to nie jest tak, że wchodzą i wychodzą, tylko tutaj chodzi o oglądających, czyli przeglądających moje materiały dłużej niż tam parę minut i kilka filmów. Takie statystyki sobie sprawdziłem. I słuchajcie, po prostu pewnie nie wciskacie tego przycisku, a dla mnie to jest mega ważne, bo dla was to jest bez znaczenia, bo jak oglądacie często jakąś treść na YouTubie, to nawet nie musicie subskrybować, żeby ona się cały czas pojawiała. Ja to wiem, wy też już pewnie to zauważyliście, że subskrypcje coraz mniej znaczą, ale dla mnie, dla nas, dla wszystkich, wiecie, influencerów, youtuberów, vlogerów, bla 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 bla, jest to bardzo ważne, ponieważ jest to taki wyznacznik, nie? Jest to taki wyznacznik, w którym mamy po prostu jakiś cel zamierzony.
Przepraszam. Mamy zamierzony cel i do niego dążymy. I właśnie moim celem jest sto tysięcy i to jest takie moje marzenie, bo chciałbym sobie ten przycisk machnąć na ścianie u siebie. To wtedy byśmy go dali tutaj chyba, nie? Albo koło deskorolki, nie? Koło deski, która tu będzie wisieć, no. I to by było naprawdę cudowne. No i mega, mega, mega. A jest coraz lepiej, bo jak dobrze pójdzie, to niedługo czterdzieści tysięcy, także subskrypcji, nie? Wracając jeszcze na chwilę, sorry, bo bateria mi padła i mi ucięło. Mam nadzieję, że dokończyłem to, co chciałem powiedzieć. <laughs> A jak nie, to możecie sobie dokończyć sami w komentarzach. Słuchajcie, co do tej gierki, to zastanawiam się też nad tym, czy grać w Tony'ego Hawka, tego nowego, co będzie bardzo drogi. Dajcie znać, czy byście chcieli oglądać takie vlogi, w sensie vlogi, live streamy, przepraszam, przejęzyczyłem się, czy chcielibyście takie live streamy oglądać, czy raczej odcinki? Gdzieś zauważyłem, że te odcinki jednak tak jakoś super się nie przyjmują, ewentualnie może bym na Gorgo Gaming je wrzucał, a jednak live streamy bym robił na moim kanale i myślę, że to by było chyba najlepsze rozwiązanie. Jak chodzi o Skate'a czwórkę, no to tutaj wam nie będę za dużo mówił, ponieważ sam za dużo nie wiem. Ten vlog to jest taka typowa pogawędka o tym, że jest potwierdzone, że będzie ten skate, że będziemy mogli w niego grać. Teraz tylko pytanie, kiedy? Są jakieś tam trochę już newsy, jakieś przecieki i tak dalej, jednak ja nimi nie chcę się sugerować, ponieważ tych przecieków już było tak dużo, że ciężko w cokolwiek uwierzyć. Jednak ważne jest to, że jest potwierdzona wersja tego, że właśnie Skate czwóreczka będzie i będziemy mogli w nią pykać. No i niby ma być na Playa czwórkę, tak? Czyli, bo tak się zastanawiałem, że też może być taka opcja, że może się wycwanią i na, play, na Playa piątkę zrobią, nie? I trzeba by było kolejną konsolę kupować, gdzie z tego co widziałem, to Play piątka chyba będzie o tysiaka droższa niż premierowy Play cztery. Tu się mogę mylić, jak coś to mnie poprawcie, ale z tego co słyszałem, to chyba około trzech tysięcy będzie kosztować. No także no trochę kasy jest, nie? Szczególnie dla takiego niedzielnego grajka jak ja, gdzie ja bardzo mało gram w gierki. O, słychać ptaszki, czyli prawdopodobnie zaraz będzie jakiś kaboom z nieba. No, więc szkoda by mi było wydawać tyle pieniędzy na konsolę, na której bym mało grał. Mam Playa trójkę, mam czwórkę i mam Nintendo Switcha, także jak macie jakieś pomysły co do gierek, co do live streamów i tak dalej, to możecie mówić. Możecie dawać znać. E, a co jeszcze chciałem dla was takiego ważnego powiedzieć? Aha, no wybaczcie, że teraz nie ma vloga z deskorolki na dworze, no ale no u nas w Opolu non stop leje, a nie ma gdzie jeździć. Mamy jedną miejscówkę na Kauflandzie, po, z której po chwili wyrzuca ochrona, bo jest pod dachem ze sklepu. Po chwili wyrzuca ochrona i nawet nie zdążysz nic nagrać, nie? A jak ja wyjmuję kamerę, to jeszcze szybciej przychodzi ta ochrona, bo widzi, że ktoś kameruje, a jest zakaz jakby, nie? No więc no jest, jest kurde okropnie, no.
Ale czasem tak bywa. Trzeba przetrwać te kilka dni. Mówię, trzydziestka mi stuknęła, urodzinki były fajne, dużo, dużo fajnych życzeń. Dziękuję wam bardzo wszystkim za to, że jesteście tacy mili dla mnie. Mam nadzieję, że ja dla was też jestem spoko. Zapraszam również na mojego Instagrama gorgo dolna kreska siedem siedem siedem. Zostawcie tam followka, moi drodzy, bo chcę wbić jak najszybciej dziesięć tysięcy, żeby dla was mieć tego swipe upa. Bo wiecie, mi to tam sobie obojętne, ale z drugiej strony wy będziecie mieli tysiąc razy łatwiej, bo będziecie wchodzić na moje story, swipe up i wchodzicie od razu na filmik najnowszy. Nie trzeba będzie nigdzie klikać i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Mega przydatna opcja, naprawdę. A do dziesięciu tysięcy już niewiele brakuje, bo mamy prawie sześć tysięcy. Także jest dobrze, jest dobrze, a nic was to nie kosztuje. Tak samo subek i łapa was też nic nie kosztuje. Jeżeli doceniacie moją pracę, którą wkładam w ten kanał, a wkładam w nią całe serce, to mam nadzieję, że to nie jest duża zapłata <laughs> za to wszystko, co dla was robię i będę robił. Słuchajcie, jeszcze ostatnia informacja. Dzień deskorolki ogólnie nie będzie. Ostatnia informacja, jeżeli chodzi o dzień deskorolki, no to wiecie, nie wolno nic organizować i tak dalej, ale wpadnę tam, wpadnę na chwilę, rozdam kilka rzeczy, jakieś deski, jakieś ubrania, jakieś kółeczka, coś tam porozdaję. Zrobimy z tego na pewno jakiś materiał. Mam nadzieję, że ktoś się zjawi. No i tyle. Sprawdzajcie moje story, bo na Instagramie będę pisał, której tam będę. I na koniec dajcie znać, co sądzicie o Skate, o Skate cztery i tak dalej. I jak myślicie, jak się będzie nazywać? I w sensie, czy będzie się nazywać Skate cztery, czy może Skate, czy może jeszcze inaczej? I czy czekacie na tą gierkę, czy jednak wolicie jakąś inną? I przy okazji możecie napisać w sumie, jaką gierkę lubicie najbardziej, jeżeli chodzi o deskorolkę. Życzę wam miłego dnia, do zobaczyska i piąteczka jeszcze raz.